Wracam do samochodu w ogóle sportowego po chyba, nie wiem, piętnastu latach. Ja na prawym fotelu, kierowca nietypowy. Z Gosią znamy się jakiś czas, od początku śledzę jej losy, kiedy startowała jeszcze w Pucharze Toru Słomczyn. I już wtedy zauważyłem, że ma dryg do jazdy.
Jeździłam niejednokrotnie na rajd, oglądałam, kibicowałam i miałam z tyłu w głowy, że no fajnie by było tam jechać i kurde, no kiedyś to zrobię. No i to kiedyś nastąpiło dużo szybciej niż mogłoby się wydawać.
Gosia zaproponowała, czy może byśmy wystartowali w rajdzie Barbórka. No okej, ale jak w rajdzie Barbórka, to czym? No bo tym B M W to trochę nie. No i tak od słowa do słowa pomogłem w zorganizowaniu startu samochodem Mitsubishi Lancer Evo dziesięć. To jest samochód grupy N, obsługiwany przez firmę VACAT Service, która robi to naprawdę bardzo dobrze, więc Gosia naprawdę ma w tej chwili pełną frajdę z jazdy.
Ja jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Nie miałam dotychczas w ogóle okazji jeździć tak dobrze przygotowanym autem, tak dopracowanym, tak przemyślanym. Szkoda trochę, że już do B M ki mi się nie będzie chciało tak chętnie wsiadać mojej, ale samochód świetny.
Ja byłem spokojniejszy niż Gosia, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy dzień. Wiedziałem, że się szybko zaadoptuje, że szybko się z tym samochodem zacznie rozumieć i naprawdę z przyjemnością się siedzi na prawym fotelu.
Bardzo dużo osób pomogło i jest zaangażowanych w to, że byłam dzisiaj na testach, że mam możliwość jechania w tym rajdzie. Mam naprawdę wielu bardzo dobrych ludzi wokół siebie. Skupiam się na tym, żeby mieć taki sam uśmiech jak dzisiaj w sobotę wieczorem.
Chcemy przejechać ten rajd tak, żeby nie mieć żadnych przygód, przejechać czysto.
Wynik czasowy i w generalce zostawiam na dalszy plan. To będzie ciężki debiut, ale mam nadzieję, że udany.